To jest Samsung Galaxy Flip pięćdziesiąt dwa. Jest wykonany z gąbki różowej pomalowanej na czarno, z baterii i z gorącego kleju. I <laughs> aparat jest z baterii. I, i tutaj jest niby ekran. Jest zepsuty. I jest... Zajęło nam to no jeden dzień do zrobienia tego telefonu. I wydało się tak na to pięćdziesiąt złotych? Jakoś tak. Jakoś to zrobię. Zrobię teraz. Ym, tu jest gra recyklingu. Jak się to mówi? Ym, i, I tu jest szkło, tu jest metal, tu jest plastik, tu jest bio i tu jest papier. Ym, I tu są rzeczy na te... Mm, no tak.
Na tą grę.
Ym, i tutaj się to najpierw rozsypuje byle gdzie.
I na przykład, na przykład teraz bierzemy taką butelkę i dajemy to tutaj do szkła.
I, i, ym, i właśnie no potem możemy zrobić kostkę do tego, ale nad tym się jeszcze zastanowimy. <clears throat> Albo no sami ktoś zrobi sobie kolejność i wybiera sobie jedną rzecz i no musi zgadnąć, gdzie to jest, że to na przykład jak będzie metal, to, to jest źle i wtedy traci tak jakby jedną kolejkę, a jak odpowie dobrze, to nic się nie dzieje.
Rocks on my fingers like a nigga wife me. Got another shorty, she ain't nothing like me. Yeah, about to catch another fight. Yeah, the apple bottom make 'em wanna bite.